Włączam źle. Jeszcze złe przyciski. Ej, ej, czekajcie. Coś tutaj miałem na zielono. Czyżby jakiś buff? Dostałem buffa chyba. Oh well, przedmioty. Księgi. Spętany topór i wskrzeszenie. Dobra, nauczyłem się, proszę bardzo. To już znam. Odmrożenie. Jak działa odmrożenie? Pewnie jest destrukcja, znaczy zniszczenie. Wybuch zimna zadaje 8 punktów obrażeń. Nowicjusz, nowicjusz. Runa ognia jest na poziomie ucznia. Dobra, dajmy odmrożenie, weź co? A kondycję zmniejsza. Dajemy cię do ulubionych. Ogólnie jest taka. Ogień napierdala damage'em, odmrożenie spowalnia i zabiera kondycję, czyli tym, którzy walczą raczej melee. A iskry są najlepsze... Ziemniak. A iskry są najlepsze na magiczne postaci, ponieważ odbiera im manę. Tadam! Idziemy do twierdzy. Co my tam znajdziemy? Mam nadzieję, że jakieś fajne rzeczy. Odpuszczę sobie śpiewanie. 8. Światełko.
Muszę się stąd wydostać.
No i przemiana mi wzrosła. Klejnot duszy. Kamienne miasto. 0 skill pointa. No god damn it. A czytam te wszystkie książki. Ciekawe, czy może mnie zdradzić moje światełko, moją pozycję. Ciekawostka. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Przede mną się nie schowa.
Walczcie. Chowaniec. Oj tam chowaniec. Dobra, wypróbuję sobie.
Jeszcze może.
Yeah. Nice. Ale ją poruchało. Nie żyją, obydwaj. Nice. Co my tutaj mamy? Wrota otchłani. Holy shit. O, teraz mi, kurde, dostałem skill pointa, a myślałem, że to księga czarów. Ładnie. Fajny ten fus. Gdzie są moi kompanioni? Gdzie oni poleźli? Cofnęli się? A, zablokowali się za drzwiami.
Wygląda na to, że nic tu już nie ma.
Hej. Co jest? A! Zobaczcie, mogę przeszukać ducha. Spoko, nie? Kurde, jakieś tutaj rytuały odprawiali. Hardkorowo.
No dalej!
Ojej, ojej, co się dzieje? Co się dzieje? O kurwa mać, dwa tronachy.
Oj, oj, oj. Wow. Wow. Co się dzieje? Ktoś tam nas napierdala z tamtego pokoju. Stenwar założył nareszcie hełm. Zwój histerii, bla bla bla, atronachy. Solo ognia mają przy sobie atronachy.
Spłoniesz żywcem.
Kto? Ja? Zobaczymy. Boom, bitch. Boom, headshot. Torba aptekarza. Pomarańczowy ostro skrzydlak. Dzisiaj teraz leczenie zużywa 2 razy mniej. Oho! Dobra. Iskry na dwie łapska. Brakuje mi już przycisków do przypisywania tych czarów.
Się nie schowasz.
Gdzie ty jesteś? Zobaczymy jeszcze, czy się nie schowam. Chociaż kto powiedział, że się chce chować, głupia kobieta. Znowu masło maślane.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Wiedziałam, że cię znajdę.
Nadupcać ją.
Twój koniec.
O, atronach. To jest nasz czy jego? Czy jej? Chyba nie nasz. Chodź tutaj, suko. Uciekła? Hi. Finisher. Na. Okej, całkiem nieźle z tej walki wyszedłem. Przywracanie mi wzrasta, ogólnie koksze przywracanie, bo leczenie. To jest naprawdę fajna sprawa. Jak daleko my już tutaj zaszliśmy? Fuck, tam są książki? Przegapiłem, ale jaja. Gdzie kurwa są te książki? Chyba muszę na piętro wejść. I tam jest jakieś przejście albo wszystkie książki, nie wiem.
Tutaj!
Płoniesz żywcem.
Żałosna z ciebie istota!
O Jezu, ciągle tylko jedno i to samo.
Mam nadzieję, że już ich nie ma.
No już ich nie ma, nie bój się. Tamten ciągle z łuku napierdala, wiesz, że tankuj. Serce Daedry, kostur płomieni, układ z ognika. A ty? Celidyjska ognica. Nie mam zielonego kurwa pojęcia, co to jest, co ja znajduję. Przeszukaj komodę. Wiadro, kredens, bla bla bla, jakieś potiony. Co my tutaj mamy? Klejnoty duszy? Nie, jakiś kwiatek w środku. Dzwoneczek?
Muszę się stąd wydostać.
A przestań pierdolić. Mikstura magii, proszę bardzo. Drewniane drzwi. O! Weź mi tu zdupcaj.
Nie trzeba.
A jeszcze ty tam jesteś, nie zauważyłem jej.
To tylko...
Yeah! Jak ją siepnął.
Sorry, Stenwar, że cię trafiłem moją magią, ale jak ja jej używam, to po prostu ja się nie kontroluję. Orzechy w miodzie. Jakieś pierdoły. W tych książkach same pierdoły piszą.
Muszę się stąd wydostać.
Leczymy. Serce róży. Jakieś fajne rzeczy tu znajduję. Żółta księga zagadek. Przecież już taką znalazłem i mi nic nie dała, to po co ją czytam jeszcze raz? Bla, bla, bla. Co to jest? Kubka popiołu? Spoko, jak w Falloutie. Jak dokładnie jak w Falloutie. Chociaż to tak naprawdę czytałem, że to Fallout 3 był... O, kolejna marchewka. Fallout 3 był oparty na Oblivionie. Na silniku Obliviona znaczy się.
Dlaczego ja tu w ogóle przylazłem?
Dlatego też nie można powiedzieć, że ta gra jest podobna do Fallouta. Ta gra jest podobna do Obliviona. Jeśli chodzi o silnik gry. Uuu, jakieś fajne rzeczy są. Klejnot duszy. Klejnot duszy. Sztabki rtęci. Jakieś książki o pierdołach, o trollach. Lawenda, niezwykły klejnot, mikstura magii. Już trzy niezwykłe... Nie, dwa klejnoty mam. Torba aptekarza, fajne rzeczy w niej są. Ojej, jestem przeciążony, nie.
Ta?
Ponieść coś.
Jasne. Możesz mi wręczyć złota, ile uważasz za słuszne.
Tyle złota, ile uważasz. No, za słuszne, jeszcze zapomniałem o tym jakże ważnym elemencie jego stałej wypowiedzi. Ha. Czy mam jakiś strój do oddania? Coś ciężkiego tutaj. Coś na 4. Bierz elfi pancerz. Jak sobie wyekwipujesz, to spoko. Skórzane karwasze. I styknie. Jak sobie wyekwipuję, to będą jaja.
A więc prowadź.
Warsztat. O! Spoko, potrzebuję rafinowanego księżycowego kamienia, a go nie mam. Dobra, magiczny katalizator. Może coś sobie zaklę? Może jemu zaklę miecz? O, światełko mi zgasło. Na, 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 na. Dobra, olewam. Spróbuję coś zrobić w tym laboratorium alchemicznym. Obczajcie to. Składniki. Biały kapelusz. Gdzie są jakieś inne grzyby? Postanowiłem połączyć ze sobą grzyby. Mam jeszcze jakieś inne grzyby. Krwawiąca korona i pszenica.
O, no to olewam. Tak, przerwij alchemię. Nie chcę mi się marnować składników na losowanie. Ha, piwo. Piwo, piwo, jakże smaczne jest. Na, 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 na.
Gdzieś tu jest biblioteka.
Szafa.
Zbliżamy się do niej.
Czujesz to w kościach? Bo jak nie w kościach, to jak gdzieś mam twoje przeczucia. Jak w stawach, no to dobra. Może jeszcze się zgodzę. O yeah! A, czyli jest, mam, jest, teraz tylko level mi jest potrzebny. To sobie zwiększę damage od ognia do 40% zwiększenia i będę napierdalał. Co to jest? Lutnia. Zajebiście. Lutnia to było to, co mi było potrzebne od początku tej gry. Będę tak napierdalał na lutni, że po prostu zagnę wszystkich moich przeciwników i nie będą w stanie ze mną walczyć. Jakieś przedmioty, kufry. Ametyst, klejnot duszy, złoto. Jeszcze tylko muszę znaleźć jakieś pierdołkowate potworki, żeby napełnić ten fartuch duszy, chciałem powiedzieć.
Co to było?
Ajajaj, to na niego nie podziała. Patrzcie, ja spróbuję zrobić taki trik. To mam w prawej ręce, co?
Na!
Co ja robię? A, nic nie zrobiłem. Mniejsza ochrona, do prawej łapy idź.
Nie trzeba było tu przyłazić.
No to prawda, to zużyło mi całą masę many, ale byłem praktycznie niezniszczalny. Oj, oj, oj.
Co to było?
Pułapka. O, gówno. O! Jak go jebnął. Klucz. Nice. Nie, wszystko z niego wziąłem, a nie chciałem. Mam teraz idealny zestaw do walki z magami. Mam w prawej ręce mam tarczę, w lewej iskry i napierdalam.
Dlaczego ja tu w ogóle przylazłem? Nie sposób dyskutować z tymi magami.
Garnki, talerze, pierdoły.
Zaatakują, gdy tylko cię zobaczą.
Idziemy do góry. Yeah, wykoksiliśmy tam, gdzie mam iść. Zwój, jakiś eliksirek. Już wiem, jakie książki zwiększają moje umiejętności. Muszą być na nich odpowiednie znaczki. Ho, ho.
Tak?
Rozkmina. Podniesiesz?
Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Jezu, znowu ten tekst. Już żygam nim. Już, tak szybko. Mam tutaj coś ciężkiego. Chcesz kosz? <laughs> Hehe. A, klejnoty duszy. Rudy mam trochę, to ci mogę dać. 5. Ale one są w piździe warte. Szkoda, że ich za tyle w życiu nie sprzedam.
Sztabka rtęci, sztabka srebra, sztabka stali, sztabka złota. O Jezus Maria, ja mu daję jakieś szafiry. Wydrychy, nie, dobra. Będę musiał to wszystko potem z ciebie zebrać i to posprzedawać.
A więc to tobie zawdzięczam włamanie i zniszczenie tylu projektów.
Holy shit.
Miło cię spotkać.
Będzie boss. Kim jesteś?
Imiona nic już nie znaczą.
Jak to nie?
Możesz mnie zwać zaklinaczką. Masz jakiś dobry powód robienia takiego bałaganu?
Nazwę cię Marlena. Marleno, jestem tu po księgi.
A więc należysz do gromadki popychadeł Arena. Jestem rozczarowana, bo widziałam w tobie potencjał.
Oj tam. Aha, każdy widzi we nim potencjał.
Przychodzisz tu, zabijasz moich pomocników, niszczysz moją pracę. Jestem poirytowana i nie wydaje mi się, bym zechciała ci coś dawać.
Ojej.
Chcesz się dogadać? O czymś takim?
Aha. No?
Dobra. Elf zostaje. Ty możesz odejść z książkami.
Ja... Hej, zaraz, co proszę?
Czyli mam tego frajera poświęcić w takim razie?
On dostaje książki, ja dostaję ciebie. Proste.
Haha!
Ale dlaczego?
Ta twoja mała przygoda kosztowała mnie parę obiektów laboratoryjnych. Potrzebuję jeszcze kilku. I ty się nadasz.
Quick save.
Nie zrobisz tego, prawda? Nie zostawisz mnie z nią samego!
Czekam.
Muszę się stąd wydostać.
Czy mogę ją albo zacząć napierdalać?
No i? Jak będzie?
Będzie tak, że nie odejdę stąd bez tych ksiąg.
Pomimo mojej gościnności próbujesz mi grozić?
Tak.
W takim razie w ogóle stąd nie wyjdziesz.
Zobaczymy, suko. Dobra. Wow, co się stało?
No dalej.
Ajajaj!
To ma tyle.
Giń, zaklinaczko. Co się dzieje? Ona robi coś strasznie dziwnego. Na jej miejsce wskakują, kurde, potwory, chowańce czy inne kichuje. Mana mi się skończyła. Gdzie ta zaklinaczka? Dobra, nie mam many. Czas na jakieś miksturki. Potrzebuję ich więcej. O, i padła. Proszę bardzo. A trunachy się teleportują. Gdzie on teraz będzie? A nie, on umarł po prostu. Dobra. Dziękuję, zaklinaczko. Klucz do komnaty. Jakieś pierdoły. Mamy książeczki.